Cześć miłośnicy przyrody, a zwłaszcza wielbiciele ptaków. Witam Was na kanale DANPRO. Dzisiaj krótki filmik w odpowiedzi na pytanie mojego klienta, mojego imiennika, również Daniela z Zabrza, jak zamontować karmnik na paliku, na jakimś właśnie takim wystającym elemencie, na stojaku, który, który jest po prostu w takiej formie, czyli najprostszy stojak to wbity palik w ziemię. Jak zamocować tutaj karmnik? Jak to ma być? Jak to ma w ogóle spełniać swoje zadanie, skoro ten karmnik jest do powieszenia, tak? Co tu zrobić? Więc tak, no najprościej byłoby go w jakikolwiek sposób przykręcić, ale tutaj nie wchodzi nam wkrętarka, chyba że macie coś takiego właśnie małego. E, więc wymyśliłem sobie taki oto sposób. Potrzebujecie takiej deseczki. Jeżeli będziecie zgłaszać taką chęć e, zamontowania właśnie w taki sposób, to wystarczy mi o tym napisać. Ja taką deseczkę dorzucę gratis. Deseczka ma tutaj trzy otwory. I co z tą deseczką robimy? Przez środkowy mm, otwór przykręcamy ją właśnie do takiego palika. Proszę bardzo, w ten sposób. O, muszę użyć siły, żeby to dobrze przykręcić. Mamy przykręconą deseczkę. Teraz mamy jeszcze wolne dwa otwory. Teraz od dołu wkładamy sobie wkręt. Stawiamy na naszym stojaku karmnik i przykręcamy od dołu karmnik do naszej podstawy. Ja tutaj muszę sobie w jakikolwiek sposób pomóc, bo mój stojak nie jest jeszcze wbity w ziemię. To taka demonstracyjna pokazówka. Więc mamy dwa wolne otwory i dwa wkręty. Wkręcamy właśnie e, przez te wkręty w dół i mamy zamocowany karmnik. Zobaczcie, tak najprościej zamocować tenże mój karmnik, tu, który jest dedykowany do powieszenia, tak? Tak najprościej zamocować go na takiej podporze, na takim prostym stojaku, który można wbić w ziemię, tak? Oczywiście wcześniej wbijamy, a później montujemy na nim karmnik. I tak to wygląda.
I w taki oto bardzo prosty sposób możecie zamontować mój karmnik na podstawie, na kołku, na paliku, który stworzy Wam najprostszy stojak pod taki karmnik. I pamiętajcie, że już po zamocowaniu, po ustawieniu takiego karmnika, pamiętajcie o tym, żeby cały czas był napełniony karmą dla ptaków. W ten sposób pomożecie im przetrwać trudny czas zimy. A po sprawdzone karmniki i budki lęgowe dla ptaków zapraszam Was oczywiście na stronę danpro kropka sklep kropka p l. Link do tej strony znajdziecie w opisie pod filmem. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam. DANPRO, czyli Daniel Prokopiuk. Cześć.